Dzisiejszy odcinek jest dla przedsiębiorców. Znajdujemy się w Kłobucku przy ulicy Wieluńskiej, gdzie już niedługo zostanie oddana nowa galeria handlowa. Przedmiotem dzisiejszego odcinka jest najem środkowego lokalu. Dwa skrajne zostały już wynajęte przez znane marki handlowe. U góry będzie sala zabaw dla dzieci i kręgielnia. A ja zapraszam Was do środka, pokażę, jak wygląda sam lokal. Pomieszczenie daje bardzo duże możliwości aranżacji. Mamy tak naprawdę tylko dwa filary i fantastyczną witrynę z ekspozycją na ulicę Wieluńską. Pokaż, Paweł, jak to wygląda. Oczywiście ten płot już niedługo zniknie po zakończeniu budowy, dzięki czemu będziecie Państwo mogli się pochwalić tym, co macie w swojej ofercie. Czy to będzie handel, czy usługi, jakieś produkty. Na pewno ta ekspozycja w dużej mierze przyczyni się do Waszego sukcesu. Lokal ma czterysta trzynaście metrów kwadratowych i jest tak naprawdę do wynajęcia już od zaraz. Jeżeli chcecie prowadzić biznes w Kłobucku i poszukujecie e, dużego metrażu, to tak naprawdę jest to fantastyczna oferta skierowana właśnie dla Was. Nie ma dużego wyboru na tym rynku, e, nie ma tak nowych, ładnych e, przedsięwzięć, więc zapraszam do kontaktu.